Mamy reakcję. Fluor z wodą daje kwas fluorowodorowy i wolny tlen. Co tu się zmienia? Fluor na zerowym z zerowego na minus pierwszy, tlen z minus drugiego na zerowy. Fluor z zerowego na dwa fluory na minus pierwszy, <clears throat> czyli musi przyjąć dwa elektrony. Dwa ładunki ujemne, dwa ładunki ujemne. <clears throat> Tlen przechodzi w tlen cząsteczkowy. Tu ma dwa razy dwa, cztery ładunki ujemne. Tutaj też się muszą pojawić cztery ładunki ujemne. To trzeba pomnożyć razy dwa. dwa, cztery, cztery i dajemy współczynniki. Tu, tu mają być cztery fluory. O, dobrze. Powinno się zgadzać. cztery, cztery. Tu muszą być... Aha, no tak, muszą być dwa. Dwa tleny. No muszą być. Żeby były tutaj cztery wodory. Tu cztery wodory, cztery wodory i dwa tleny, dwa tleny. Koniec zadania. A, koniec zadania nie, jeszcze tutaj by był fluor, będzie utleniaczem. Tlen będzie reduktor, reduktorem i tutaj ten tlen będzie się utleniał do tlenu, a fluor będzie się redukował, a jest utleniaczem. I to jest koniec zadania.